Trąby zagrzmiały. Rycerze, którym ten znak obwieszczał, że walka rozpocznie się niebawem, poprawili swe tarcze, popróbowali strzemion, oparli lance o siodła, tak że każdy był gotów, gdy ostatnie tony fanfar przebrzmiały i po obu stronach szranków rozległ się okrzyk sędziów turnieju: Zaczynajcie! Zaledwie wyraz ten wyrzeczony został, ziemia znikła pod tumanami kurzu, pośród którego niepodobna było śledzić przebieg walki. Zaraz też prawie posłyszano chrzęst zbroi dwóch ścierających się szeregów. Szranki ukazały się oczom widzów jak wzburzone morze pełne fal złota i stali. Od czasu do czasu na szczycie jednej lub drugiej z fal owych, jak gdyby piana morska zabielał pióropusz u hełmu, ale wszystkie prawie wysiłki i czyny wojenne tego pierwszego spotkania były dla widzów stracone. Dopiero gdy trąby obwieściły wypoczynek i kiedy oddziały wróciły do swoich punktów wyjścia, ocenić było można, na którą stronę przechylała się szala zwycięstwa. 8 rycerzy w pełnych zbrojach i w siodłach otaczało jeszcze króla, a między nimi i Piotr de Craon. Król Karol wprawdzie zabronić chciał turnieju temu ostatniemu, a to z tych wszystkich przyczyn, jakie w rozmowie z bratem swoim wyłuszczył, że jednak ustąpienie jego mogłoby cały turniej popsuć, gdyż do zabawy potrzebna była parzysta liczba rycerzy, myśli swej zaniechał. Z drugiej strony tylko 6 rycerzy otaczało wielkiego marszałka. Wszyscy inni albo wysadzeni zostali z siodeł i nie mieli prawa powtórnie dosiadać rumaków, albo też cofając się przed przeciwnikami dotknęli bariery i z tego powodu uznani zostali za pokonanych. Tak więc honor pierwszego starcia pozostawał w zupełności przy królu i jego towarzyszach. Paziowie i słudzy skorzystali z tej chwili wypoczynku, aby skropić ziemię. Każdy z rycerzy przywołał swego pazia lub koniuszego, polecił mu obejrzeć zbroję i rynsztunek, poprawić tarczę i każdy do nowego ataku się przygotowywał. Wkrótce też trąby zagrzmiały po raz drugi, kopie wróciły do pozycji, a po wydaniu hasła oba oddziały do połowy zmniejszone natarły na siebie. Oczy wszystkich zwrócone były na króla i marszałka Oliwiera de Clisson, którzy pędzili naprzeciw siebie. Spotkali się w połowie pola. Król uderzył lancą w sam środek tarczy swego przeciwnika z taką siłą i gwałtownością, że lanca pękła na dwoje. Pomimo tak silnego ataku stary żołnierz utrzymał się w strzemionach prosto i niewzruszenie. Tylko koń jego nieco przypadł na tylne nogi, ale zerwał się za pierwszym dotknięciem ostrogi. Wielki marszałek zwrócił kopię jakby do ataku na króla. Przybywszy jednak tak blisko, że mógł go dotknąć, podniósł ją do góry, dając przez to do zrozumienia, że poczytuje sobie za zaszczyt potykać się z królem i panem swoim, ale że zarazem przez wielką cześć i szacunek nie śmie go dotknąć, nawet w turnieju.
Marszałku, zawołał król, śmiejąc się, jeżeli nie władasz zręczniej mieczem swoim marszałkowskim niż kopią rycerską, odbiorę ci ostrze, a zostawię tylko pochwę. Radzę waszmości od dziś stawać do turnieju z wicią zamiast kopii, jeżeli zawsze masz zamiar tak się nią posługiwać jak obecnie. Najjaśniejszy panie, odparł Clisson, z wicią w ręku wyjdę przeciw nieprzyjaciołom waszej królewskiej mości i z pomocą Bożą pokonam ich, gdyż miłość i szacunek, jakie mam dla was, taką natchną mnie odwagą, jaką mi dziś dały pokorę w chwili ataku. Co zaś do sposobu, w jaki mam zamiar używać mojej kopii wobec każdego innego rycerza, racz wasza królewska mość osądzić własnymi oczyma. W tejże właśnie chwili pan Wilhelm de Namur, wysadziwszy z siodła pana Geoffroy de Charny, powracał na stanowisko, szukając oczyma nowego przeciwnika, ale każdy był zajęty własną obroną. Z radością przeto usłyszał wyzwanie wielkiego marszałka. Przeciw mnie, panie de Namur, jeżeli wolno. Wilhelm uchylił głowy na znak, iż przyjmuje wyzwanie, poprawił się w strzemionach, zebrał lejce i schyliwszy kopię, popędził naprzeciw wielkiego marszałka, który ze swej strony wypuścił konia tak, że w wielkim galopie spotkali się w połowie drogi. Pan de Namur celował kopią w hełm Clissona, a uderzenie było tak dobrze obliczone, że trafił go istotnie w wierzch przyłbicy i strącił mu hełm z głowy. W tejże chwili kopia Oliwiera ugodziła przeciwnika w piersi. Wilhelm de Namur zbyt dobrym był jeźdźcem, żeby mógł być wysadzonym z siodła, ale gwałtowność i siła uderzenia były tak wielkie, że pękły popręgi i jeździec wraz z siodłem upadł o 10 kroków od swego konia na ziemię. Oklaski zagrzmiały ze wszech stron. Damy powiewały szarfami. Było to w istocie jedno z najpiękniejszych uderzeń kopią w tym turnieju. Clisson nie zatrzymał się nawet na tyle, aby zażądać innego hełmu, widział bowiem, że oddział jego już od początku drugiego ataku mniej liczny bronił się z trudnością. Rzucił się tedy w środek walki, złamał nadwerężoną atakami kopię na hełmie pana Jana de Arpedan, któremu hełm ów strącił z głowy, a wydobywszy miecza, tak gwałtownie nań natarł, że zmusił go do dotknięcia bariery. Wtedy powrócił znowu na pole walki. Dwóch już tylko rycerzy walczyło przeciw sobie. Byli to Piotr de Cron i pan de Beaumanoir. Król zaś pozostawał już tylko spektatorem turnieju od chwili, gdy się spotkał z wielkim marszałkiem.
Clisson poszedł za jego przykładem, oczekując rezultatu walki ostatniego ze swoich rycerzy z ostatnim ze swych przeciwników. Zdawało się, że szala zwycięstwa chyli się ku stronie pana de Beaumanoir, gdy wtem miecz jego złamał się na zbroi Craona. Ponieważ zaś regulamin nie pozwalał używać w tego rodzaju walkach innej broni, jak kopii i miecza, a pan de Beaumanoir swój oręż utracił, znalazł się więc ku wielkiemu swemu smutkowi w niemożności prowadzenia dalszej walki. Dał przeto znak ręką, iż uznaje się za zwyciężonego. Pan Piotr de Craon odwrócił się przekonany, że już sam jeden tylko w szrankach zostaje, gdy spostrzegł o kilka kroków od siebie dawnego swego nieprzyjaciela, Clissona, który uśmiechał się doń z daleka. Między nimi tedy miało się zdecydować, komu przynależy palma zwycięstwa. A ciężka to była sprawa. Piotr de Craon, chociaż waleczny rycerz i wielce w sztuce wojennej wyćwiczony, znał dobrze i wiedział, z jakiego żelaza ukuty jest człowiek, z którym walczyć mu przychodziło. Jednak nie zawahał się ani na chwilę i rzucając koniowi na kark wodze, przechylił się tak, iż prawie leżał mu na grzbiecie, a ująwszy miecz w obie ręce, natarł na wielkiego marszałka. Nim dobiegł, widać było, jak miecz ten szybki i błyskawiczny dwukrotnie przewinął się w powietrzu, nareszcie z hukiem młota spadającego na kowadło uderzył w tarczę, którą Clisson zasłonił odkrytą głowę. Gdyby miecz był ostry, tarcza Clissona, choć dość gruba i z dobrej, a pięknej stali, byłaby zbyt słabą osłoną przeciw tak silnemu uderzeniu. Ale w turniejach walczono bronią tępą. Wielki marszałek pod tym ciosem nie drgnął nawet, jakby był zaledwie dotknięty wicią wierzbową trzymaną w wątłych rękach dziewczęcia. Doświadczony ten wojownik zwrócił się przeciw Piotrowi de Craon, który uniesiony przez rozpędzonego konia odbiegł parę kroków, ale w porę zatrzymał się w obronnej pozycji. Tym razem wielki marszałek nacierał, a Craon się bronił. Atak był nader prosty. Clisson odtrącił broń swego przeciwnika i chwytając miecz w obie ręce, jakby nie życząc sobie użyć ostrza, płazem zadał tak silny cios w hełm Craona, że ten spłaszczył się jakby od uderzenia maczugi. Rycerz rozpostarł ramiona, zachwiał się i padł zemdlony, nie wymówiwszy nawet jednego słowa. Wówczas wielki marszałek podjechał ku miejscu, gdzie stał Karol, a zeskoczywszy z konia, miecz swój rękojeścią podał, uznając się w ten sposób za zwyciężonego i ustępując królowi zaszczytu zwycięstwa w tym dniu.
Król jednak, rozumiejąc, że czyn wielkiego marszałka jest czynem rycerskiej delikatności, ucałował Clissona i poprowadził pośród grzmotu oklasków do stóp balkonu królowej, gdzie Izabella długo i gorąco mu dziękowała. Winszowali również jego wysokości książę de Turenne, który z przyjemnością patrzył na porażkę Piotra de Craon, i książę de Nevers, nie mający wprawdzie wiele przyjaźni dla marszałka, ale jako dobry rycerz zmuszony podziwiać jego dzielność i zręczność w turnieju. W tejże chwili jakiś zbrojny oddział zatrzymał się u wrót kościoła świętej Katarzyny. Ten, który wydawał się być dowódcą, zsiadł z konia i postąpił ku szrankom. Wszedł cały okryty kurzem, a idąc wprost ku królowi przykląkł na jedno kolano i podał list, na którym widniała wielka pieczęć z herbem króla angielskiego. Karol otworzył kopertę. Zawierała ona pismo, w którym król Ryszard i jego wujowie zgadzali się na proponowane trzyletnie zupełne zawieszenie broni tak na lądzie, jak i na morzu, a to mianowicie od 1 sierpnia 1389 do 19 sierpnia 1392 roku. Król zaraz też głośno odczytał list, a wiadomość owa, której wszyscy wyczekiwali z niecierpliwością, zdawała się być nową i wyborną przepowiednią szczęścia, jakiego spodziewano się po panowaniu zaczynającym się pod tak dobrymi wróżbami. To też pan de Château-Moreau, który był naczelnikiem tego poselstwa, nader życzliwie był przez dwór cały przyjęty, a król, chcąc mu uczynić zaszczyt i okazać swoje zadowolenie, zaprosił go do swego stołu, nie dając mu nawet czasu na zmianę ubrania. Tak jak stał, musiał podążyć z orszakiem królewskim. Wieczorem tegoż dnia panowie Jan de Rivière i Jan Lemercier ze strony króla, zaś Jan de Benil i starosta de Turenne ze strony księcia stawili się w pałacu pana Piotra de Craon, położonym w bliskości cmentarza świętego Jana, i oświadczyli mu w imieniu swych władców, że ani jeden, ani drugi służb jego więcej nie potrzebują. Nocy następnej, chociaż mocno był cierpiący i obolały od ciosu, jaki otrzymał i od upadku z konia, Piotr de Craon opuścił Paryż z całą swą służbą i rycerskimi potrzebami. Puścił się w drogę ku Anjou, gdzie posiadał wielki i silnie zbrojny zamek zwany Sablé. Nazajutrz o świcie heroldowie w barwach księcia de Turenne przebiegali ulice Paryża poprzedzani przez trębaczy i zatrzymując się na wszystkich placach i rozstajnych ulicach odczytywali listy wyzywające, które od miesiąca rozsyłane były na wszystkie strony królestwa, jak również do główniejszych miast Anglii, Włoch i Niemiec. Wyzwanie to wyrażone było następującymi słowy.
My, Ludwik Walezjusz, książę de Turenne, z Bożej łaski syn i brat królów Francji, mając wielkie pragnienie zobaczyć i poznać szlachetnych panów rycerzy lub koniuszych, bądź z Królestwa Francji, bądź z innych królestw, czynimy wszem wobec i każdemu z osobna wiadomym, nie przez pychę, nienawiść lub złą wolę, ale przez chęć znajdowania się w szlachetnym ich towarzystwie za zgodą króla naszego brata, że gotowi będziemy w szrankach od godziny 10 rano do 3 po południu stanąć do turnieju lub walki z każdym, kto tego zapragnie. Obok namiotu naszego będą przytwierdzone dwie tarcze z herbami naszymi, to jest po jednej stronie tarcza wojny, a po drugiej pokoju. Ktokolwiek stanąć do walki zechce, przyśle swego koniuszego lub przybędzie sam dotknąć drzewcem swojej kopii naszą tarczę pokoju, jeśli pragnie potyczki w turnieju, lub też ostrzem jej naszą tarczę wojny, jeśli pragnie walki na ostre. Aby panowie szlachta, sławetni rycerze i koniuszowie, do których wiadomości wieść ta dojdzie, uważali ją za pewną i stałą, ogłosiliśmy i rozesłaliśmy te listy, opatrując je pieczęciami naszymi. Napisano, uczyniono i dano w Paryżu, w naszym pałacu de Turenne, 20 dnia miesiąca czerwca roku 1389 od urodzenia Pana naszego Zbawiciela. Ogłoszenie turnieju, w którym miał przewodzić książę krwi, od miesiąca już wielki miało rozgłos. Ludzie wzywani do Rady Królewskiej próbowali oprzeć się temu, gdy książę de Turenne przybył prosić króla o pozwolenie na ten wyskok rycerskości z okazji wjazdu Izabelli. Król, który sam lubił tego rodzaju zabawy i sam w nich celował, zawezwał swego brata i prosił go, aby zamiaru zaniechał. Gdy zaś Ludwik oświadczył, że zobowiązanie do tego turnieju przyjął wobec dam dworu, król, znając całą ważność takiego kroku, zezwolił, aby projekt ten przyszedł do skutku. Zresztą niewielkie niebezpieczeństwo groziło stającym do podobnych walk. Prawie zawsze walczono bronią turniejową, a tarcza wojenna zawieszona dla symetrii po jednej stronie namiotu oznaczała tylko, że jej właściciel nie cofa się przed żadnym wyzwaniem. Zdarzało się jednak czasami, że nienawiść, korzystając ze sposobności, wciskała się w szranki przyjacielskie i tam wybuchała nagle, zamiast turnieju żądając walki na ostre. Dlatego też na wszelki wypadek w namiocie znajdowały się ostre miecze i koń w zbroi i rynsztunku wojennym. Księżna Walentyna jakkolwiek dzieliła zapał rycerski swej epoki, nie była jednak wyzbyta obawy o rezultat dnia tego. Stawiany przez doradców króla opór uważała za bardzo słuszny i przed tym, czego inni obawiali się przez rozum, ona drżała przeczuciem serca. Zatopiona w rozmyślaniach, siedziała właśnie smutna w swoim pokoju, gdy służący przyszedł jej powiedzieć, że ta sama panienka, po którą przedwczoraj posyłała, czeka obecnie w przedpokoju i prosi o pozwolenie widzenia.
Księżna de Turenne postąpiła sama kilka kroków ku drzwiom. Odetta weszła. Była piękna, jak zawsze, pełna wdzięku i niewinności, ale w całej jej postaci tchnącej łagodnością i słodyczą przebijał się głęboki smutek. Cóż się stało? Zapytała księżna, przerażona jej bladością. I czemuż winnam to szczęście, że cię widzę? Byłaś pani dla mnie tak dobra, odparła Odetta, że nie chciałam, aby pomiędzy mną i światem zamknęła się krata klasztorna bez pożegnania się z waszą łaskawością. Jak to, biedne dziecię? Zawołała z rozrzewnieniem księżna. Więc zostajesz zakonnicą? O, jeszcze nie, pani. Ojciec wymógł na mnie przyrzeczenie, że nie wykonam ślubów, dopóki on żyje. A ja znów tak długo płakałam na jego łonie, tak długo u stóp jego prosiłam, aż pozwolił mi usunąć się i zamieszkać tymczasowo w klasztorze Świętej Trójcy, którego moja ciotka jest przełożoną. Księżna wzięła ją za rękę. Ale to pewno jeszcze nie wszystko, co mi powiedzieć miałaś, nieprawdaż? Zapytała, bowiem w oczach młodej dziewczyny zdawała się czytać myśl jakąś niedopowiedzianą. Tak, to jeszcze nie wszystko. Chciałam mówić o kim? O kim bym innym mówić chciała i mogła, księżno miłościwa, jak nie o nim? O kogóż miałabym się troszczyć i obawiać, jak nie o niego? Czegoż się obawiasz? Pani mi przebaczysz, że do ciebie mówić będę o księciu de Turenne, gdy dowiesz się, że niebezpieczeństwo... Niebezpieczeństwo? Wykrzyknęła Walentyna. Cóż mu grozi? Mów! Wytłumacz się! Umieram z przerażenia.